Dziękujemy panu prezydentowi za nominację do udziału w akcji. Pracownikom wodociągów bardzo dziękuję za duże zaangażowanie w zbiórce. Zebraliśmy 1450 zł. Środki zostają wpłacone na konto spółki. Reprezentacja wodociągów przystępuje do realizacji challenge'u.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super. Aleks, Aleks, super bohater!
Aleks, super bohater!
Aleks, super bohater!
Do dalszego udziału w akcji nominujemy Urząd Gminy w Skarżysku Kościelnym, Miejską Komunikację Samochodową w Skarżysku, OSP Książęce. Powodzenia!